Neon, a właściwie Tala Nicole Dima Api Valdez jest dziewiętnastą agentką, która dołączyła do protokołu Valorant. Pochodzi z Filipin i posiada moce bioelektryczne, a sama jest Radiantem. Neon jest jedną z najmłodszych osób, które dołączyły do protokołu Valorant, a udało jej się dołączyć dzięki rekomendacji Chambera, którego historia jest połączona właśnie z nią. Uważa się, że swoje moce zawdzięcza dzięki burzy szczelinowej, która występuje wokół góry Pulak na Filipinach. Możemy zresztą tę burzę ujrzeć na karcie Neon. Na chwilę przerwę, ale pamiętajcie o łapie w górę, o subie, jeśli jesteście nowi i pamiętajcie, że możecie mnie wspierać. Dobra, kontynuujmy. Zanim dołączyła do protokołu, była zaangażowana w pracę matki i ojca oraz w K S E C, która jest jedną z filii Kingdom. Ojciec Neon jest znanym twórcą technologii, która wspomaga promienistych, radiantów, w opanowywaniu swoich mocy, w kontrolowaniu ich. Katalizator, który stworzył jej ojciec, sprawił, że właściwie to dzięki niemu podążył tą, a nie inną ścieżką. Tak właściwie zaczęło się to wszystko od tego, że opracował on ochronnik, aby pomóc Neon kontrolować jej moce bioelektryczne, a ochronnik ma za zadanie regulować napięcie wyjściowe, dzięki czemu jej moce są łatwiejsze do opanowania. Za to jej mama brała udział w opanowywaniu korupcji w Manili, w stolicy Filipin. Nie wiadomo, czy bezpośrednio Tala była w to zaangażowana, ale wiemy za to, że zaczęła później pracować dla K S E C, chociaż nie zostało nam to sprecyzowane, jakie dokładnie były jej obowiązki. Właśnie tam poznała Chambera, o którym wyrobiła sobie, no, negatywną opinię. Co ciekawe, Brimstone również był pracownikiem tej filii w Kingdom, chociaż obecnie nie ma żadnych dowodów na to, żeby wcześniej się spotkali wraz z młodą Filipinką. Oznacza to, że nie pracowali dla Kingdom w tym samym momencie, lub też sama filia jest zbyt duża i pracowników jest po prostu ogrom, przez co mogli nie mieć okazji się spotkać. Dobra, ale jak to się w ogóle stało, że Neon została zrekrutowana? Sytuacja wyglądała tak, że Killjoy była w trakcie tworzenia portalu do Ziemi Omega, a Chamber dostarczał plany portali widzianych na Fracture i właśnie w tym momencie Killjoy miała problem z znalezieniem zasilania do swojego portalu. W tym momencie Chamber wspomniał o Neon Brimstone'owi, informując przy tym, że nie może się sam z nią skontaktować ze względu na ich nieporozumienia z przeszłości, ale za to Neon raczej chętnie się spotka z Brimstone'em. Niedługo potem Neon została zwerbowana jako rekrut w walce i jako źródło zasilania portalu. Wiemy również, że po dołączeniu do protokołu Valorant Neon dalej utrzymuje kontakt z rodzicami, chociaż nie jesteśmy pewni tego, czy oby na pewno jej rodzice wiedzą, czym tak naprawdę jest ten cały protokół. Ogólnie to w momencie przyjęcia Neon, Sage oraz Reyna spierali się o to, kto w ogóle powinien ją trenować. Sage chciała wytrenować ją na szlachetnego, sprawnego wojownika, podczas gdy Reyna chciała odblokować jej pełny potencjał, zdejmując ochronnik z jej pleców, opisując go jako kaganiec. Chamber wspierał w tym wszystkim Reynę, próbując przekonać Brimstone'a, żeby usunąć jej to ograniczenie napięcia, a Neon temu wszystkiemu zaprzeczała. Chamber ostatecznie zdał sobie sprawę z tego, że moc Neon jest dużo, dużo większa, przez co zdjęcie jej ochronnika mogłoby nieść ze sobą katastrofalne skutki. Ogólnie to po tym, jak Killjoy ukończyła portal do planety Omega, Neon udała się wraz z Killjoy i Reyną na misję na Pearl. Podczas walki jej ochronnik został zniszczony, a Neon mimo tego musiała walczyć, nie wiedząc, czy nie popełniła w tym momencie strasznego błędu. Używając swoich mocy jednak uważała na tyle, że nic się ponad to, co mieli wykonać, się nie stało, ale po tej całej sytuacji była przetrzymywana w pomieszczeniu ochronnym aż do czasu, dopóki jej ochronnik nie zostanie naprawiony, żeby po prostu kogoś nie skrzywdziła. Co oznacza, że większość agentów zdaje sobie sprawę z tego, że moce NEON są naprawdę, naprawdę ogromne. W poczcie głosowej od Killjoy niedługo po rekrutacji NEON, Killjoy mówi, że moc nowej rekrutki jest w jakiś sposób spleciony za pomocą radianitu z ziemią, co według niej nie powinno mieć miejsca, nie powinno być to w ogóle możliwe, co oznacza, że żaden inny promienisty nie jest w żaden sposób spleciony. Jednak obecnie nie wiemy, czym jest to tajemnicze splecenie, jednak wiemy, że istnieje ono na obu ziemiach. I to będzie na tyle z lore NEON. Pamiętajcie, łapę w górę o sobie, pamiętajcie, że możecie mnie również wspierać, no i dzięki za oglądanie. Cześć!